Dobrze, fajnie.
I co robiliście w szkole?
Pisaliśmy.
Co?
Sprawdzian.
Robiliśmy sprawdzian.
No. Robiliśmy sprawdzian i...
Z czego?
Nie wiem. Znaczy to nie było ani z Polaka, ani z
Ćwiczyłam.
Co ćwiczyłaś?
Graliśmy w zbijaka i wygraliśmy 3-0.
Aha. W szkole opowiadaj.
Powiedz, bawiłem się. Powiedz.
Bawiłeś się?
No, był WF, graliśmy w zbijaka i piątkę dostałem.
Z czego?
Zapomniałem.
Zapomniałeś.
No.
A kto wygrał tego zbijaka?
My. Mateusza Piekarskiego drużyna. No, 3-0. A ja w tej drużynie byłam.
Robiłem fajne rzeczy. Było fajnie. Miałem różne lekcje. Oczywiście. No i również podobał mi się ten dzień w szkole. Właśnie tu patrzę śnieg. No i to jest Właśnie wszystko.
wszystko.
Dzień w szkole był fajny, bo na WF-ie graliśmy w zbijaka, a w domu będę uczyła się oraz odrabiała lekcje.
Dzień w szkole był fajny, bo był sprawdzian, dobrze się bawiłam i był po prostu dzień super.
Że bałwanowi?
Jak zrobić bałwanowi nos?
No jak?
Wziąć marchewkę i przyczepić do kuli.
Jak zrobić bałwanowi? Wiem, jak zrobić bałwanowi ręce. Wziąć patyki i przyczepić do kuli.
Ja sobie robię. Musi być lód i...
Ale po co ten lód? Żeby zrobić?
Lód potrzeba być, żeby poślizgać się.
Uwaga, kto ma dół?
Tak? Ja myślałem, że potupać. Jak się rośnie. O!
No, bo dzisiaj poszliśmy do sali gimnastycznej i się fajnie bujaliśmy na linach. Też rzucaliśmy do kosza piłki. Graliśmy w piłkę. A w domu jak przychodzę z autobusu, to na przykład robię lekcje, bawię się z moimi kotkami i z pieskiem. A potem najwyżej wychodzę jeszcze na dwór i czasami jeszcze sankami jeżdżę i lepię bałwana.
No rzucaj. O!
Będę zjeżdżała na sankach z górki.
I co trzeba zrobić, żeby bezpiecznie zjechać?
No trzeba bezpiecznie <laughs> zjechać. Pan zadaje trudne pytania.
I trzymać się oczywiście.
W bezpiecznym miejscu oczywiście trzeba zjeżdżać. Nie na ulicę, broń Boże.
Tak. I trzymać się mocno sanek.
Sanek. Tak.
Ślizgać?
Najlepiej. Najbezpieczniej będzie.
Nie ślizgać się, tak?
Tak.
Ojeja, nie ślizgać się.
A szczególnie na zamarzniętym.
Kiedyś poznałem dodawanie i odejmowanie. Dzisiaj miałem WF i dzisiaj mieliśmy zbijaka. To koniec.